Łączy nas piłka. Hasło Polskiego Związku Piłki Nożnej jest ponadczasowe i pasuje do każdej sytuacji. W sytuacji konfliktu w kadrze piłka też nas łączy, tyle że w bólu. Bo gdy ego zaczyna ważyć więcej niż orzełek na koszulce, ból w piersi kibic musi czuć ogromny. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Gramy dalej.
Wieczorem mecz Polska-Finlandia. Po dwóch wygranych w eliminacjach do mundialu czekamy na kolejne zwycięstwo, ale polscy kibice z wypiekami na twarzy obserwują także inną bitwę. Probierz kontra Lewy. W Ekspresie Plus powiemy także o kompletnie nieodpowiedzialnym kierowcy busa, który po pijanemu autostradą A jeden w Śląskiem przewoził kilkanaście osób. Za chwilę powiemy, czym zakończyła się ta podróż. Cztery osoby zostały zatrzymane przez krakowskich policjantów za udział w nielegalnym handlu lekami. Za chwilę pokażemy, na czym polegał ten proceder i jak prano pochodzące z niego pieniądze. Jak zawsze w naszym programie nie zabraknie ciekawostek. Dziś wybraliśmy się między innymi na boisko baseballowe. Ten zawodnik pokazał, co to znaczy złapać piłkę nie do wyłapania.
Piłkarska Polska podzielona. Wieczorny mecz z Finlandią zszedł na drugi plan, bo na pierwszym jest gierka pomiędzy selekcjonerem Michałem Probierzem a dotychczasowym kapitanem Robertem Lewandowskim. Oliwy do ognia dolał P Z P N, który owszem starał się ugasić pożar, ale jak to zwykle bywa, użył do tego benzyny.
Nadeszło nieuniknione, czyli gra reprezentacji Polski bez Roberta Lewandowskiego. Były kapitan polskiej reprezentacji tłumaczy się, że został zaskoczony telefonem podczas usypiania dzieci i nie był przygotowany na taką decyzję trenera. Ale czy to powód do strzelania fochów? Może hierarchia w zespole to sprawa honoru, a sam orzełek na piersi już nie wystarcza.
Odpowiedź Roberta była, że opaska kapitańska nic nie znaczy i generalnie w tym zespole to nic nie zmieni.
Jeśli opaska kapitana nic nie znaczy, to o co tyle rabanu? Może o niefortunnie dobraną piosenkę?
Każdy ma swój gust. No akurat leciała też piosenka Republiki, gdzie są moi przyjaciele. No i to, to, to jakby, jakby tak patrzeć na to, no to można by było dużo.
Skoro już o przyjaciołach mowa, ręce od konfliktu umywają sami kadrowicze. Probierz powiedział, że skonsultował z nimi swoją decyzję. Ci poprosili trenera o rozmowę i wyjaśnienia. Efekt? Komunikat P Z P N opublikowany w środku nocy.
W związku z pojawiającymi się w przestrzeni medialnej informacjami, że Rada Drużyny Reprezentacji Polski była inicjatorem zmiany zawodnika pełniącego funkcję kapitana kadry narodowej, Polski Związek Piłki Nożnej stanowczo zaprzecza tym doniesieniom. Nie doszło do spotkania selekcjonera Michała Probierza z Radą Zespołu, a decyzja została podjęta wyłącznie przez szkoleniowca.
Oliwy do ognia postanowił dziś dolać Zbigniew Boniek, który sytuację skomentował w swoim stylu.
Zawsze mówiłem, że Robert Lewandowski jest problemem dla przeciwników, a nie dla nas. Okazuje się, że niekoniecznie.
Znając piłkarzy na wylot, już widzę, jak Bednarek, Kiwior czy Piotrek Zieliński biegną do selekcjonera, by zmienił kapitana. Tylko ciemnota może w to uwierzyć.
Ostre słowa w ostrym konflikcie. Dodajmy tylko, że dziś biało-czerwoni zagrają o punkty, ale to chyba najmniejszy problem.
Tragiczny w skutkach wypadek z udziałem pociągu na Podhalu. Jedna osoba nie żyje, jedna trafiła do szpitala. Na miejscu lądował śmigłowiec L P R.
Do zdarzenia doszło późnym wieczorem w Poroninie, kilkaset metrów od przejazdu kolejowego. Pociąg jadący z Zakopanego do Rabki Zdroju potrącił dwie osoby. Mężczyzna zginął na miejscu, natomiast kobieta została poważnie ranna. Na miejsce wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Na miejscu wypadku na kilka godzin wstrzymano ruch kolejowy w obu kierunkach. Według informacji policji maszynista był trzeźwy, a pasażerowie pociągu nie odnieśli żadnych obrażeń. Sprawą zajmuje się prokuratura, która ma wyjaśnić przyczyny tragedii. Kompletnie nieodpowiedzialny był kierowca busa, który mając blisko trzy promile alkoholu w organizmie wiózł czternastu pasażerów autostradą A jeden w Śląskiem. Został zatrzymany po zgłoszeniu jednej z pasażerek. Jak się okazało, kierowca już wcześniej miał zatrzymane prawo jazdy. W trakcie interwencji próbował wręczyć policjantom łapówkę, tłumacząc, że to podziękowanie. Trafił do policyjnego aresztu, a jego pojazd został zabezpieczony. Mężczyzna usłyszał zarzuty i został tymczasowo aresztowany. Grozi mu do dziesięciu lat więzienia. Krakowscy policjanci zatrzymali cztery osoby zamieszane w nielegalny handel środkami farmakologicznymi oraz dwie osoby podejrzane o pranie pieniędzy. Na czele szajki stał trzydziestoczterolatek, który był mózgiem wszystkich operacji. Leki były zamawiane przez internet. Zlecenia wysyłano z punktu kurierskiego w Wyszkowie, gdzie pracowała kolejna osoba zamieszana w proceder. W nielegalny biznes zaangażowane były również dwie inne osoby. W trakcie policyjnego śledztwa dodatkowo wyszło na jaw, że mężczyzna wraz ze swoją matką i siostrą prał pieniądze, kupując samochody w Stanach Zjednoczonych. Podejrzany na nielegalnym biznesie zarobił blisko dwa miliony złotych. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty. Grozi im po dwadzieścia lat więzienia.
Skóra cierpnie, ale co zrobić? Niektóre historie trzeba pokazać ku przestrodze. I Plus ma jedną taką w zanadrzu. Ale będzie także coś dla ciała, bo odwiedzimy Podlaski Festiwal Serów. Serdecznie prosimy dalej.
Barbarzyńska Rosja wciąż nie przestaje atakować. Wojska agresora dokonały zmasowanego dronowego uderzenia na Kijów i Odessę. Ucierpiał szpital położniczy. Za chwilę więcej szczegółów. Prawdziwa bijatyka w największej hokejowej lidze świata N H L. Do gardeł skoczyli sobie zawodnicy dwóch zwaśnionych drużyn. Na lodowym boisku pięściami układało się dziesięciu hokeistów. Walka wikingów i smoków na fikcyjnej wyspie oraz główny bohater, który postanawia zaprowadzić tam pokój. Już w piątek premiera jednej z najbardziej wyczekiwanych produkcji filmowych tego roku.
Rosyjskie wojska po raz kolejny ostrzelały Kijów i Odessę. Nocny atak z użyciem rakiet i dronów Shahid był zdaniem prezydenta Wołodymyra Zełenskiego jednym z największych od początku wojny na Ukrainie. Celem był między innymi szpital położniczy w Odessie. W wyniku ostrzału zginęły dwie osoby, dziewięć zostało rannych.
Rosyjskie pociski uderzyły w szpital położniczy, stację pogotowia ratunkowego oraz mieszkania w Odessie. Na miejscu wybuchł pożar. Zniszczeniu uległy karetki pogotowia. Pacjentów i personel ewakuowano. W Kijowie rakiety spadły w pięciu dzielnicach. Ukraińcy szukali schronienia w podziemiach metra. Odłamki uderzyły również w jedną ze szkół. Rosyjscy barbarzyńcy użyli trzystu piętnastu dronów i siedmiu pocisków rakietowych. Brytyjski Telegraf podał, że Rosja w coraz większym stopniu rekrutuje żołnierzy na ukraiński front. Przerażający wypadek w czeskim mieście Königsberg nad Ohri przy granicy z Niemcami. Kamera monitoringu nagrała, jak odczepiona od samochodu przyczepka w trakcie jazdy zmiażdżyła idącego chodnikiem mężczyznę. Poszkodowany w poważnym stanie trafił do szpitala. Kierowca był trzeźwy. Natychmiast udzielił ofierze pierwszej pomocy. Policja ustala przyczyny wypadku.
Kto czytał głośną książkę Rafał, ten wie, że rekina da się obłaskawić i pogłaskać. Ale to dziwne uczucie, bo rekiny ciało mają specyficzne, szorstkie i pokryte łuskami. Zainspirowało to ludzi i to wcale nie tych, co na morzu, wręcz przeciwnie, tych, co patrzą w niebo. Być może już niedługo powierzchnią podobną do skóry rekina pokrywać będzie się samoloty. O, to byłby dopiero odlot.
Co wspólnego mają samoloty i rekiny? Na razie chyba nic. Na razie, ale dzięki twórcom pewnego startupu w Australii być może niedługo się to zmieni, a skóra rekina będzie też skórą samolotu.
Sharks have this
Rekiny mają szorstką, niemal papierową powierzchnię na skórze, która zmniejsza opór i pomaga im sprawnie pływać w wodzie. Podobne rozwiązanie można zastosować na niebie. To zmienia zasady gry, bo wiele linii lotniczych szuka sposobu na zmniejszenie emisji dwutlenku węgla.
or over the last four decades.
Sztuczna rekinia skóra miałaby być naklejana na samolot w formie folii samoprzylepnej. Ma nie tylko zmniejszyć emisję C O dwa, ale też koszty lotów i przeciwdziałać turbulencjom. Nieźle. Amerykańskiemu startupowi wróżymy gruby sukces. Widać, że to rekiny biznesu. Dziesiątki kolorowych sukienek, butów, torebek i kapeluszy wyglądają całkiem nieźle, prawda? Nic dziwnego, bo należały do samej księżnej Diany. Już dwudziestego szóstego czerwca wylicytować je przez internet będzie mógł każdy z nas.
Diana herself,
Diana nie chciała być zaszufladkowana w erze Diany. Chciała klasycznej, ponadczasowej mody. Stroje, które widzisz wokół mnie, mają ponad czterdzieści lat. Niektóre z nich można nosić dzisiaj, więc naprawdę osiągnęła to, czego chciała. W dwa tysiące sto dwudziestym piątym roku te ubrania nadal będą modne.
years old, some of them.
Na pewno, dlatego warto kupić je już dziś dla swojej pra, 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 prawnuczki. A przecież w dwa tysiące dwieście dwudziestym piątym roku to dopiero taka sukienka będzie warta grube miliony.
Ile czasu robi się ser? To zależy. Można go zrobić w kilka dni albo w kilka lat. Przekonują o tym uczestnicy Podlaskiego Święta Sera, które odbyło się w Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie. Wszystko zależy od gatunku i sposobu jego produkcji. Ale jak zrobić dobry ser? Każdy serowar ma swoją tajemnicę i własne receptury. Ponoć zasada jest taka, że ser im gorzej pachnie, tym lepiej smakuje. Ale to zasada dla niewtajemniczonych. Serowarzy mają swoje receptury na sery, które kuszą wyglądem, smakiem i zapachem. Jak mówią, najważniejszy jest podstawowy produkt, czyli mleko. Jeśli mleko jest dobrej jakości, to dalej już z górki. O proszę, jak się czai, a wie, że czeka na nią coś dobrego. To wydra europejska i jej śniadanie w łódzkim zoo. Nie wiemy, czym teraz akurat się raczy, ale musi być pyszne. Oczywiście dla koleżanki też jest coś dobrego. Całe szczęście, bo już chciała tej pierwszej oczy wydrapać z zazdrości.
To nie będzie niekończąca się opowieść, ale historia z dobrym zakończeniem. Jej bohaterowie przypominają nieco postaci z kultowego filmu z osiemdziesiątego czwartego roku, ale imiona noszą inne. Fabularna produkcja Jak wytresować smoka pobudzi wyobraźnię widza w każdym wieku.
Akcja filmu rozgrywa się na fikcyjnej wyspie Berk. Tam wikingowie i smoki są zaciekłymi wrogami od pokoleń. Główny bohater, Czkawka, przeciwstawia się rodzinnym tradycjom i przestrzeganym od wieków zasadom. Z wojowniczą i ambitną Astrid wyrusza ścieżką w kierunku pokoju, na nowo definiując, co to znaczy być bohaterem i przywódcą. Zdjęcia do tego obrazu nakręcono w Belfaście, Los Angeles i na Wyspach Owczych. Produkcja, która jest jedną z najbardziej wyczekiwanych premier tego roku, trafi do polskich kin w piątek. To nie bajka, to Poznań, który w najbliższy weekend zamieni się w wielką krainę fantasy. A to wszystko za sprawą targów Pyrkon dwa tysiące dwadzieścia pięć. To największy festiwal fantastyki w Polsce. Wydarzenie co roku przyciąga tysiące gości. Będą stoiska z książkami, komiksami, grami i zabawkami. Nie zabraknie także osób przebranych za postaci z filmów i komiksów. Istny raj, nie tylko dla fanów twórczości Tolkiena. Festiwal odbędzie się od piątku do niedzieli. W Operze Wrocławskiej po raz kolejny opera Nabucco Giuseppe Verdiego. Jej akcja rozgrywa się w pięćset osiemdziesiątym siódmym roku przed Chrystusem. Główny bohater, król Babilonu, to autorytarny władca marzący o wielkich sukcesach i trofeach. Dlatego postanawia najechać i podbić Jerozolimę. Bez względu na konsekwencje robi wszystko, by osiągnąć swój cel. Spektakl wystawiany jest w czterech aktach. Można go zobaczyć od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego czerwca.
Przed nami długo wyczekiwane ocieplenie i słońce. Od piątku pogoda wreszcie zacznie nas rozpieszczać. Wielkodusznie pozwalamy. Czwartek jeszcze z lekkim zachmurzeniem i umiarkowanymi temperaturami od osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni, ale już bez opadów. W piątek nareszcie zrobi się przyjemnie. Będzie zdecydowanie więcej przejaśnień, coraz wyższe temperatury i rosnące ciśnienie, które zwiastuje stabilizację aury. Sobota przyniesie wyraźny skok temperatury, nawet do dwudziestu pięciu stopni na zachodzie. Słoneczne niebo zachęci do aktywności na świeżym powietrzu. Wiatr będzie słaby, za to ochota do spacerów gigantyczna. Wojciech Szczęsny, no jak przystało na człowieka myślącego o emeryturze, cieszy się wakacjami i odpoczynkiem na łonie rodziny. Błogostan jednego stara się wykorzystać drugi. Konkurent do gry między słupkami Barcelony, Marc-André ter Stegen, podgrzewa atmosferę i stara się postawić władze klubu pod ścianą. Jeśli miałby odejść, to chce równowartość trzyletniego wynagrodzenia. No ale najchętniej by został oczywiście tylko jako numer jeden.
Katalońskie media donosiły, że Niemiec wręcz domagał się miejsca w podstawowym składzie F C Barcelony. W dodatku Ter Stegen miał strzelać fochami w stronę trenera Hansiego Flicka. Ach, skąd my to znamy? Władze klubu tracą cierpliwość i chcą pozbyć się trzydziestotrzylatka z drużyny. Ten zgodzi się opuścić Barcelonę, ale pod warunkiem otrzymania wypłaty na kwotę aż czterdziestu dwóch milionów euro. Ter Stegenem zainteresowany jest między innymi turecki Galatasaray, gdzie od pół roku występuje reprezentant Polski Przemysław Frankowski. N H L, najlepsza hokejowa liga na świecie. Oprócz spektakularnych meczów dochodzi w niej czasem do nie lada bujek. W finale Pucharu Stanleya do gardeł skoczyli sobie zawodnicy Florida Panthers i Edmonton Oilers. W ruch poszły pięści z udziałem dziesięciu hokeistów na lodzie. Mecz obfitował w starcia i faule, a sędziowie nałożyli łącznie aż sto czterdzieści minut kar. A teraz dantejskie sceny w Portoryko. Tam nerwów na wodzy nie utrzymał DeMarcus Cousins, który jeszcze za czasów gry w N B A znany był z wybuchowego temperamentu. Wdał się w sprzeczkę z kibicami i został wyrzucony z boiska. Oblewany napojami wpadł w furię i został wyprowadzony przez ochroniarzy. Na koniec uczymy się łapać piłki baseballowe. Sposób, w jaki chwycił ją Denzel Clark, przechodzi najśmielsze oczekiwania. W pełnym biegu i z poświęceniem wyskoczył niczym kangur na ponad dwumetrową bandę i złapał piłkę. Ten to ma klej w rękach.
No ma. W miarę rozwoju nauki coraz częściej dochodzą nas słuchy o skrzyżowaniu dwóch różnych gatunków. No, mamy zatem hybrydy w świecie roślin czy też zwierząt. Mamy hybrydy jeżdżące po ulicach. Niektórzy twierdzą, że jesteśmy o krok od skrzyżowania ludzi. Taką tezę lansuje także człowiek, który jest zresztą chodzącą hybrydą opozycji i komuny, czyli redaktor Adam Michnik. Jego naukowy wywód cały świat filozofii postawił na baczność.
Kampania była dobra. Dobra kampania była. Ona była rzeczowa, kandydat był dobry, niefanatyczny, uprzejmy, nie dał się sprowokować. On czasem zmęczony był, każdy by, by, by zmęczył się. Rzeczywiście to, to, co mówi, może za bardzo czy, czy czytał z tej samej kartki, ale nie dlatego, że, że on czasami wy, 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 wygłaszał tę samą mantrę w, w trzech miastach. Nie, nie dlatego ludzie głosowali na yy, Nawrockiego, bo w porównaniu z tym, co Nawrocki mówił, to to, co mówił Trzaskowski, to było skrzyżowanie Alberta Einsteina z Platonem. No. To były same mądre rzeczy. No. On nic złego nie powiedział, nie, było, nie miał wtopy żadnej. Po prostu wielka część na, na, na naszego społeczeństwa uległa tej populistycznej demagogii. I krótko mówiąc, od nas zależy, czy potrafimy tak zbudować Polskę i tak rozmawiać z ludźmi, którzy głosowali na Nawrockiego, żeby im wytłumaczyć, że z, z, zrobili źle.
No, żeby wytłumaczyć wyborcom Karola Nawrockiego, że zrobili źle, nie wystarczy skrzyżować Einsteina z Platonem. Tutaj trzeba wrzucić do jednego gara wszystkich liberalno-lewicowych ideologów, z Adamem Michnikiem włącznie. Jak się w tym kotle zamiesza i zanurzy chochle, to wyciągnie się Rafała Trzaskowskiego. Ale to raczej ciężkostrawna potrawka i na bank potem odbije się czkawką. Za to słabość do programu dzisiaj na zdrowiu na pewno się nie odbije. Polecamy, bo to wartościowa strawa.
Kartel medialny trzeciej R P ośmieszony. Narracja o fałszerstwach obalona. Efekt śledztwa Republiki. Opiekunka Jerzego Rzet jest osobą karaną. Szalejąca drożyzna. Wielu Polaków dostanie jeszcze mocniej po kieszeni.
No, na szczęście w Domu Wolnego Słowa nikt nikogo po kieszeni nie uderza. Tutaj wszystko robimy w wolności. Kto chce, wspiera, kto nie chce, jego rzecz szanujemy. A teraz czas na naszą republikańską hybrydę. Na program Miłosz Kłeczek zaprasza, tak naprawdę zaprasza Monika Borkowska. No wypisz, wymaluj, to jak skrzyżowanie Einsteina z Platonem. O czym dzisiaj u ciebie będzie, Einsteinie?
Dadam, czy ja ci mówiłam, że cię uwielbiam? Teraz to rozbiłeś bank tym Michnikiem, naprawdę. Ale słyszałeś, Rafale, że rząd poszukuje swojego rzecznika. Koalicjanci nam to ostatnio donosili, że takie właśnie poszukiwania będą toczone. No to proszę bardzo, nie ma co szukać. Michnik się pojawił. Jak się wsłuchuję w jego słowa, to już wiem, o czym oni tam prawili w Orzo jakiś czas temu, wtedy kiedy to w popłochu niektórzy dziennikarze z imprezki uciekali. A co dzisiaj w programie? Oj, ciekawie będzie, proszę Państwa. Tu się z jednej strony dowiadujemy, że umowa z Mercosur Zamieciona, pakt migracyjny zamieciony. Ta umowa z Mercosur to w ogóle w lipcu ma już wchodzić ponoć w życie. I zastanawiam się, jak jutro będą głosowali w związku z tym koalicjanci. Trudno sobie wyobrazić, że parlamentarzyści ludowi z P S L u zagłosują za premierem Donaldem Tuskiem i za tym rządem. Jak będzie? Zobaczymy, o tym będziemy rozmawiać dziś w programie. Już za chwilę startujemy. Proszę zostać z nami.
No jasne, Monika Einstein-Borkowska pozamiatała, a za chwilę sformułuje kilka tez, które być może przejdą do historii, kto wie. Wiadomo, że takiego momentu przegapić nie można. Zapraszamy gorąco i do zobaczenia jutro.